Mieszkam za granicą od wielu lat, jestem modelką. Od dzieciństwa interesowałam się modą, zawsze ubierałam się w miarę oryginalnie, przeglądałam magazyny i inspirowałam się zagranicznymi gwiazdami i bardzo fajnymi ciuchami, których w Polsce wtedy nie było. Uważam, że jesteśmy wszystkie ładne i fajnie wyglądamy i powinniśmy właśnie ubierać się w taki sposób, żeby się od siebie odróżniać, tak?
Podziwiasz jakąś modelkę za styl?
Nie mam jakiejś konkretnej takiej osoby, którą bym podziwiała. Ania Rubik, która jest taka bardzo znana u nas. Wydaje mi się, że ona ma bardzo fajny styl, natomiast nie jest jakąś idolką dla mnie.
Jasne, a powiedz mi, wśród projektantów, kogo cenisz sobie najbardziej?
Vera Wang, Vivienne Westwood za fantazję. To jest babka, która ma ponad 70 lat, a tworzy naprawdę bardzo oryginalne kreacje. Zresztą miałam okazję być na jej pokazie, oglądać jako widz. Tak, oprócz tego Jil Sander za prostotę, Stella McCartney bardzo lubię. Też właśnie prosty styl i ekologiczny. Ona dużo idzie w stronę ekologii. Dzisiaj mam na sobie właśnie sukienkę projektantki z Nowego Jorku. Nazywa się Amanda Uprichard, młoda dziewczyna. Do tego mam pasek vintage kupiony na takim targu w Miami. Buty kupione też w Nowym Jorku, też w ogóle z przeceny. Także zawsze staram się, żeby to była jakaś dobra okazja, tak? Nie lubię wydawać za dużo pieniędzy na ciuchy. Okej, lubię mieć dobrą torebkę, to jest torebka Furla, też vintage, kupiona na takich spotkaniach stylistów gdzieś w domu organizują i na przykład pozbywają się rzeczy, których już nie chcą nosić. Okulary Michael Kors.